Hejka, hej wszystkim, z tej strony Weronika Eryk i w dzisiejszym odcinku pisałam do obcych osób życzenia na święta. I w sumie to tyle, no tak, pisałam po prostu do obcych ludzi, których nie znam, na święta. Yy, wesołych świąt, to ja wam zaraz powiem, co ja tam dokładnie pisałam, ale będziecie również tutaj widzieć, do jakich osób napisałam, co dokładnie napisałam, co mi odpisali, jeśli nie odpisali, no to jak zareagowali. Yy, do paru osób, raczej do takich młodszych pisałam, raczej w swoim wieku lub lekko starszych, lekko młodszych. Um, wszyscy z tego co pamiętam to odpisali, wszyscy się zachowywali bardzo słodko, reagowali serduszkami, wysyłali również życzenia albo pisali nawet samo wzajemnie. To było bardzo, bardzo urocze. Ja chciałam zawsze coś takiego zrobić, taki jakby eksperyment. Chciałam zobaczyć, czy właśnie osoby, których nie znam, czy w ogóle odpiszą, czy one będą chciały w ogóle w jakikolwiek sposób, wiecie, rozmawiać, bo niektórzy to po prostu, wiecie, trochę się boją, trochę nie lubią się z obcymi, a tutaj bardzo fajnie się zaskoczyłam, że naprawdę no wszyscy odpisali, tak na dobrą sprawę. Do wszystkich wysłałam taką samą wiadomość o treści: hejka, hej, wiem, że się nie znamy, ale chciałabym Ci życzyć yy, wesołych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Jakoś tak napisałam i wstawiłam dwie emotki, tu jak coś będziecie zaraz widzieć. I pierwsza dziewczyna po prostu mi podziękowała i napisała chyba wzajemnie. W sensie ona mi odpisała dziękuję i taką emotkę ze serduszkami, taka jakby zakochana, coś takiego. Mega urocze to było. Ym... Od razu mówię, że tutaj nie pytałam się ludzi, czy mogę to wstawić, ponieważ tutaj widać tylko i wyłącznie niki, naszą rozmowę, nie widać zdjęć, widać jedynie zdjęć profilowe, które i tak wszyscy widzą. Więc myślę, że nikt się nie pogniewa o to, że ja to wstawię, mam nadzieję. Kolejna osoba za to jeszcze nazwała mnie kochaną, napisała, że dziękuję i wzajemnie kochana i ze serduszkiem, jakby... Ja lubię takie wiadomości dostawać, jakby poczułam się tak, wiecie, taka kochana i w ogóle, że jestem, wiecie, tą fajną i w ogóle jakby... Jakby ten odcinek będzie bardzo przyjemny, taki... Nie jestem pick me girl, jakby, żeby nikt tego tak nie odebrał, ja się po prostu cieszę, że ludzie mi fajnie odpisują. Nie mam wcale malutkich rączek ani nic.
Cztery osóbki po prostu albo podziękowały, albo po prostu napisały samo wzajemnie, co też jest bardzo super, bo jak powiedziałam, mnie cieszyło samo to, że w ogóle ktoś to odczytał i że w ogóle odpisali, jakby naprawdę, bo ja wiem sama po sobie, że ja na przykład do znajomych nie przyjmuję osób, których nie znam, nie kojarzę, nigdy z nimi nie pogadałam. I wiem, że dużo jest takich osób, które po prostu nie odpisują osobom obcym, nieznajomym, bo to jest czasami też niebezpieczne i wy też na to musicie uważać, bo naprawdę są teraz różne sposoby, żeby was albo okraść, albo was jakoś zastraszyć, więc po prostu nie możecie się dawać takim ludziom, po prostu nie. Najlepiej też nie odpisywać nieznajomym, jeśli piszą jakieś wam głupoty, typu, że hej, gdzie mieszkasz, podaj mi dokładny adres. Na takie nie odpisujemy nigdy. Ja wiem, że wy jesteście rozsądnymi ludźmi, ale czasami po prostu nie myślimy. Ja sama wiem po sobie, czasami po prostu przestajemy myśleć i po prostu robimy wszystko jak leci. I ja wiem to po sobie, więc po prostu taka przestroga dla was, żeby jednak uważać, ale na takie wiadomości typu wesołych świąt fajnie odpisać. Jeśli nie chcecie, to oczywiście nie trzeba. Tutaj cztery osoby po prostu mi trzymały dystans, po prostu napisały wzajemnie, co też jest bardzo, bardzo urocze. Bardzo się cieszę, że te osoby również odpisały. Tutaj jedna osóbka się troszkę bardziej rozpisała, co mnie też zauroczyło, bo również mi życzyła takich jakby spokojnych, miłych świąt. Um, no bardzo to było słodkie. Ja lubię takie wiadomości otrzymywać, lubię takie wiadomości wysyłać również. Um, jeśli chodzi o wysłanie, to przyszła mi paczka i niestety mój paczkomat powiedział pfu, nie, mam za dużo paczek i dali mi do... jakby to moja paczka jest akurat na mieście i muszę po nią iść. Znaczy mogę niby zaczekać, aż mi to przyjdzie do mojego paczkomatu, ale ja nie chcę czekać jakby i włos mi przeszkadza. Przejdźmy dalej. I to już jest ostatnia osóbka i wiem, że ja się takimi rzeczami nie powinnam cieszyć, bo to jest całkowicie normalne, ale ta osóbka jest chyba ze środowiska L G B T i tak się poczułam, wow, taka fajna osóbka mi odpisała. Jeśli nie jesteś, to oczywiście ym, nie chcę, nie chciałam, żebyś to odebrała w jakiś zły sposób, ale po prostu jesteś tak bardzo kolorową postacią z tego, co tam widziałam po zdjęciach, że naprawdę poczułam się fajna, że taka osóbka mi fajna odpisała, naprawdę super. <laughs> I to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taki odcinek również Wam się podobał i to jest taki, wiecie, zwykły odcinek, taki, żeby pokazać, że jednak um, te życzenia świąteczne są jednak ważne dla co niektórych, że jednak warto usłyszeć to wesołych świąt albo życzę Ci dobrze. To są takie słowa, których brakuje w dzisiejszym świecie.
Bardzo ich brakuje. Także pamiętajcie, aby wszystkim życzyć właśnie tych zdrowych, spokojnych świąt. Jednak to zdrowie i ten spokój jest teraz bardzo na topie i bardzo potrzebny. Także widzimy się jutro w kolejnym vlogmasie. Już niedługo koniec, kochani. <laughs> Bye! Okej, wszystko musi wrócić na swoje miejsce. Wow. Jest okej. A ino jebniesz. To zobacz.